Hej, cześć kochane panny, tu Droga Duszy. Zapraszam Was dzisiaj na czytanie na temat tego, co już powinno odejść, jaka energia powinna już zostać, a w jaką powinniście wejść, co się u Was właśnie w tej kwestii będzie działo lub już dzieje. Wpadłam na ten pomysł, ponieważ dużo się mówi o tym, że idą zmiany, że coś będzie nowego, że będziemy inaczej działać, inaczej pracować, inaczej funkcjonować. No ale jak? Jak? Zobaczymy, jakie energie tutaj się pojawią, które muszą odejść, a jakie być może muszą się pojawić nowe lub takie, które już macie, tylko musicie z nich skorzystać, być może w inny sposób. Jest to czytanie ogólne, dlatego bierzcie do siebie to, co z Wami rezonuje, resztę zostawcie, jak nie tym razem, to następnym. No nie jest możliwością, żeby z każdym współgrało, bo tyle, ile ludzi na świecie, tyle dusz i tyle możliwości, tyle scenariuszy. Dlatego przedstawię to tylko pewnie na jakieś opcje na kilka osób. Okej, mamy tutaj karty szamańskie. I słuchajcie, wypada mi już któryś raz z kolei właśnie odwrócona. Bo generalnie jest tak, zatrzymanie. Co powinniście odrzucić, co powinniście odpuścić. To są jakieś stare rany, jakieś stare rzeczy, które trzeba odpuścić, których już nie definiować, które już powinny odejść, już powinno się o tym zapomnieć, trzeba wejść w coś nowego. Bo to jest zastój, to jest zatrzymanie i być może jesteście w momencie takiego przechodzenia z jednego do drugiego, gdy coś przemija, jest właśnie taki moment oczekiwania na coś nowego. I czas już wyjść z tego okresu, z tego takiego paraliżu, zatrzymania, z okresu analizowania, przemyślania, co mam zrobić, jak mam robić. Czas już się właśnie uwolnić od niepotrzebnych ciężarów, które być może przyjęliście na siebie, nie biorąc pod uwagę kosztów, jakie poniesiecie, przyjmując te wszystkie ciężary na siebie. Tu macie wziąć po prostu głęboki oddech, wyciszyć umysł i zrobić kolejny krok już poza tym zastojem, poza tym przemyślaniem, poza tym zastanawianiem się. Musicie wykonać kolejny ruch. Być może nie wszystko od razu pójdzie tak, jakbyście tego sobie życzyli, jakbyście chcieli, ale to, czego się nauczycie i nauczyliście podczas waszej drogi, zostanie już z wami i nikt tego wam nie odbierze, bo to jest w was, to jest w was i każde doświadczenie będzie czymś nowym na waszej drodze, czymś, co da wam nowe doświadczenia, będzie wam rozwijało, a przy okazji da wam nowe możliwości, pojawią się, wystarczy wykonać krok, czasami jeden, czasami wyjść z domu po prostu, a żeby pojawiały się nowe możliwości. Nie zawsze tak jest, ale podaję taki przykład, bo czasami to wystarczy, pozna się na przykład kogoś nowego, nową osobę.
Coś nowego się wydarzy i to powoduje, że spirala zaczyna się nakręcać, że zaczynają się dziać nowe rzeczy, pojawiają się nowe myśli, także trzeba wyjść z tego zastoju, z tego zatrzymania, stanąć na nogach, bo cały czas wy teraz na głowie jesteście, przez to zatrzymanie, przez to rozmyślanie, to cały czas głowa pracuje, ale praktycznie, bynajmniej niektórzy, nic się nie dzieje, a wy macie stanąć na nogi i ruszyć do przodu i wejść w to nowe, co jest, bo już nie macie siedzieć i przemyśleć, zastanawiać się, czas się uwolnić od, tak jak było, od ciężarów, nie brać więcej na siebie, nie przyjmować na siebie. To mogą być nadmierne obowiązki, nadmierne obciążenie. No, w domu może być posiadanie całego domu na swojej głowie. Wszystko jest na moich barkach. Jeżeli mówimy tu do pań, to zajmują się na przykład dzieckiem, czy dziećmi, domem, pracą, wszystkim innym. No a partner sobie, przypuśćmy, tylko chodzi do pracy. Daję taki przykład, żeby było to obrazowe. Coś tu jest za dużo, za dużo na jednej osobie spoczywa i trzeba by się z tego uwolnić, a żeby pójść dalej, bo wy macie tutaj, tu jest szczęście, tu jest radość, tu jest spełnienie, ale dla niektórych jest to wychodzenie ze związków. To są małżeństwa, to są związki, to jest współpraca, ale to jest wychodzenie, bo generalnie karta wygląda tak, tak jakby to było zaproszenie. A tu jest wychodzenie z niektórych obciążających związków, odcinanie. Tu jest paź mieczy, to jest młoda osoba, to jest dziecko. Być może też pozwolenie odejścia dziecku. Już dorasta, jest takie, że może się uniezależnić, więc w jakiś sposób też być może musicie już to porzucić, tą opiekę nad nim w jakimś stopniu. Wiecie, że to no, nie dla wszystkich, ale pojawiło się tu dziecko, to jest młodzież, to jest też uczenie się. Więc trzeba wyjść z tego marazmu, z tego zastoju. Być może czegoś będziecie musieli się douczyć, czegoś nowego, nowych umiejętności, zyskać nowe umiejętności, nową pracę, porzucić zastój, iść wśród ludzi, współpracować, rozmawiać, cieszyć się, radować. Karta czterech buław oznacza też, bo to są takie bachanalia generalnie, ale też wychodzenie być może z jakichś związków, z jakichś kontaktów, zależności, ale może w sensie takim współzależności, bo tu jest współpraca, a wy być może z jakiejś koneksji musicie wyjść, musicie to odciąć, jeżeli jeszcze jesteście w czymś, co wam ciąży, czymś, co jest waszym ciężarem po prostu.
I czegoś być może, jeżeli jest tu mowa o finansach, o pracy, będziecie musieli się douczyć. To jest też obserwowanie przez internet, być może nauka przez internet, tak teraz to jest na czasie. Chociaż powiem Wam szczerze, że ja już długi czas praktykuję nauczanie domowe mojej córki i jest świetna sprawa. Mamy zero stresu i jedynie egzaminy do zaliczania. Jeżeli tak, to taka dygresja. Także jest tu konieczność zrzucenia balastu. Niektórzy porzucenia związków, tak jak tu pokazuje ta karta, po prostu wyjścia w coś lepszego, coś ciekawszego, odcinania jakichś niepotrzebnych ciężarów, balastów, ludzi przeszłości. Dla niektórych to jest też jakby odcinanie dziecka, odcinanie tej pępowiny, że już powinno się pozwolić dziecku albo na więcej, albo po prostu otworzyć się na świat i pójść w coś nowego. Macie to do przerobienia, ale musicie stanąć na te nogi, tak? Stanąć na nogi, spojrzeć i zrobić ten pierwszy krok, czymkolwiek on będzie. Czy właśnie będzie to powiedzenie dziecku, okej, chcesz jechać na studia, przypuśćmy, nie wiem, do Krakowa, do Londynu, do Nowego Jorku, jak chcesz, jedź, no, w jakimś stopniu ci pomogę. To jest przykład po prostu. Jestem w stanie cię wspierać w jakiś sposób. Ciąży mi związek, jest mi źle, źle się układa, starać się stopniowo z tej sytuacji wychodzić. No, nie ma tu rady dla wszystkich, ale po prostu jest ciężar, który ewidentnie widać i trzeba by go powoli odcinać, żeby wejść w coś nowego. Dobrze. Następna karta nam mówi o tym, jaka cząstka w was musi umrzeć i zaraz zobaczymy, czy to może ma też związek, bo wiele rzeczy się wiąże. Co może się w was umrzeć, a w jakiej historii? Już nie macie pisać, trzeba pozwolić czemuś odejść w was, w waszej osobie. Co już nie jest potrzebne, a musicie to odrzucić, tą cząstkę was, żeby pisać właśnie tą nową historię, nową przyszłość. Bo tu jest porzucenie sytuacji, porzucenie czegoś starego, co wam ciąży, a tu jest w was, cząstka was, która jest wam niepotrzebna, która wam przeszkadza albo już po prostu nie będzie się spełniała. To może być sposób myślenia, sposób działania, sposób funkcjonowania, coś, co jest w was. I pojawił wam się tutaj wąż kundalini. I zobaczcie, tu jest wszystko w roli medycyny, no, jak na razie to, co musicie porzucić, bo pojawił się też odwrócony. Generalnie jest tak, a Wam się pojawił odwrócony. I wąż kundalini jest siłą życiową Matki Ziemi.
Ten zwinięty właśnie wąż kundalini przynosi pasję, przynosi uzdrowienie, przynosi odnowę. Przypomina, abyśmy zapomnieli o tej przeszłości, porzucili jakieś troski z przeszłości. Tak jak ten wąż właśnie zrzuca swoją taką starą skórę i uwolnicie swoją pasję, uwolnicie swoją kreatywność. Zrzućcie tą starą skórę. Być może byliście do niej przyzwyczajeni, no raczej na pewno, i przywiązani, ale przywitajcie coś nowego, coś nowego, co do Was przychodzi z życia, ale musicie się pozbyć tej swojej starej skóry, tej swojej starej powłoki. Nie używajcie też swojej energii, aby uwodzić, zwodzić innych. I nie dajcie się też zwodzić sobie samemu, swoim myślom, bo czasami sobie wymyślamy rzeczy, które nas zwodzą, bo na przykład nie ma możliwości tego zrealizowania w tym momencie albo w ten sposób. Więc jeżeli musicie zmienić sposób myślenia, jakąś właśnie starą skórę, stary sposób działania, starą cząstkę Was, która źle wpływa na całą rzeczywistość, która nie pozwala Wam pójść do przodu albo nie jest przydatna w tej chwili. Bo tu się pojawili też kochankowie i nowa droga, czyli głupiec. Głupiec jest początkiem czegoś nowego. Kochankowie to jest miłość, to jest romans, to jest zakochanie, to jest też podejmowanie decyzji, wybieranie drogi. Więc być może co po niektórzy byli trochę takimi lovelasami albo no może niekoniecznie lovelasami, ale lubili tak uwodzić, zwodzić, jeżeli o panach mówimy. Więc ja bym tu była za tym, żeby porzucić ten sposób działania. Jeżeli chcecie sobie znaleźć stabilny związek, no to trzeba już porzucić jakieś flirty, romanse i tak dalej. <clears throat> Trzeba stworzyć siebie jakby na nowo. Może nie siebie na nowo, ale tą cząstkę siebie, która was w tym kierunku ciągnęła, no już porzucić, żeby wejść w coś nowego, zbudować nowych siebie. Głupiec to jest ryzyko. To jest podejmowanie ryzyka, to jest nowa droga, to jest bycie ufnym, bycie takim świeżutkim, niedoświadczonym w jakiejś kwestii. Dlatego macie tu porzucić tą starą skórę. Wy będziecie niedoświadczeni przez jakiś czas, zanim wejdziecie w tą nową rolę. Musicie uważać, bo po drodze czeka na was bardzo dużo jakichś potknięć. I głupiec ma to do siebie, że to jest młodość, to jest czasami działanie nieprzemyślane, ale to jest takie, robię to, wchodzę, ktoś coś zaproponuje, idę i ryzykuję. Mam tam odwagę. To są też sprawy nieprzemyślane.
Także z jednej strony to jest brawura, więc może cząstkę siebie, taką brawurę, taką wchodzenie w nieprzemyślane sytuacje, dla niektórych to będzie też, trzeba będzie w sobie porzucić. Takie brak przeanalizowania, nie tak jak tutaj, bo tu musi porzucić coś starego, coś, co Wam ciąży. Być może weszliście w to poprzez właśnie takie cały czas wchodzenie bez przemyślenia w ryzyko. To będzie dla niektórych. Dla innych jest tu właśnie konieczność nieulegania własnym jakimś własnym wizjom, własnym ułudom, złudom, ale też już odrzucenie, jeżeli są takie osoby, jakichś flirtów, jakichś romansów, wybranie jednej drogi nowej. Ta cząstka w Was, jeżeli chcecie sobie ustabilizować sytuację, życie, musi umrzeć, żeby pójść do przodu, narodzić się od nowa. Musicie narodzić się od nowa i tworzyć, jeżeli chodzi tu o związki, partnerstwo na zasadach szacunku, właśnie poszanowania, poszanowania drugiej osoby, uznania jej praw, uznania tego, że druga osoba jest tak samo wartościowa jak ja, uznania tego, że jesteśmy na tych samych warunkach, tak samo takie mamy również, każda z tych osób ma też uczucia i działanie tak, żeby nie ranić drugiej osoby. Budowanie nowego siebie, nowej siebie na nowych zasadach, więc jakaś część, która Wam ewidentnie przeszkadza, musi tutaj odejść i rodzi się pasja, rodzi się kreatywność. Dla niektórych, niektóre osoby mogły być właśnie takie wyciszone, przytłamszone i teraz będzie się rodziła ta pasja. Będziecie się rodzili nowi wy, wybierali będziecie nową drogę, bo być może też do końca w tym związku nie byliście tak kreatywni, tak otwarci. Jeżeli tu chodzi o związek, może to chodzić też o pracę. Jest to czytanie ogólne, więc staram się najwięcej wyciągnąć jak można z tych kart, no ale no, z wszystkimi naprawdę nie będzie rezonować. Także przemyślcie, jaka cząstka w Was powoduje właśnie takie albo złudę, albo jeżeli chodzi o uczucia, nie ma tej równowagi dla drugiej osoby, tego poszanowania. Budujcie siebie na nowo. Jakąś cząstkę musicie przeanalizować, odrzucić coś, żeby osiągnąć coś innego. Być może musicie się tego czegoś pozbyć. W was samych, może w waszym charakterze, w waszym zachowaniu, w waszym sposobie bycia, w waszym sposobie mówienia. Przeanalizujcie siebie, swoje cechy, co by trzeba tutaj no, trochę naprawić, naprostować i odrodzić się na nowo, bo tu będzie pasja, ekspresja, tu będzie działanie. Narodzi się właśnie coś na nowo.
Ok, teraz jaką mądrość musicie zdobyć? Jaką mądrość musicie zdobyć? Jakie nauki z tego tutaj, z przeszłości i z Was musicie zdobyć, ażeby pójść dalej, ażeby zyskać coś nowego, a żeby pójść do przodu, co jest Wam potrzebne, żeby się nauczyć, żeby się dowiedzieć, jaka mądrość. I tu jest oświecenie. Szczerze mówiąc, pierwszy raz mi ta karta wypadła. I oświecenie jest, ja Wam to przeczytam. Góra chce, chce rozpalić w Was nową inspirację, nową kreatywność. Pozwólcie temu, co się pojawi w Waszym życiu. Może to być myśl, może to być działanie. Pozwólcie się temu zakorzenić w Was. Cieszcie się poczuciem jasności, poczuciem pasji, poczuciem wizji. I widzicie, tutaj się rodzi dla Was pasja. I pozwólcie się temu wejść w Was, zakorzenić. To może być mądrość, to może być myśl, która przyjdzie, nauka, która przyjdzie z doświadczeń z przeszłości. To będzie pasja, to będzie kreatywność, to są pomysły ciekawe. Tu jest też czwórka mieczy i rycerz denarów. Czwórka mieczy generalnie oznacza zatrzymanie, oznacza odrodzenie. To jest rekonwalescencja. Ja mówię na tą kartę, bo to jest karta uzdrawiania, to jest takie sanatorium dla duszy. I tu jest takie odcięcie się od świata i przemyślanie własnych spraw, analizowanie, odcięcie się też od drugiej osoby, czyli jeżeli chodzi o związki, to oznacza takie ochłodzenie sypialni, ochłodzenie związku. I wy dostaniecie tutaj olśnienia. Tu jest, zobaczcie, wybuch, ten olśnienie, ta jasność, to światło. I tam też przychodzi to olśnienie i wy z tego powoli będziecie wychodzić. Musicie się nauczyć nie pozostawać w takim zatrzymaniu przez dłuższy czas, bo tu też jesteście na razie w takim postawieni na głowie, w takim zatrzymaniu, w takim marazmie. Niektórzy bynajmniej, w takim zastoju i przy analizowaniu. To jest takie zawieszenie też broni, przemyślanie, odcinanie się poniekąd od świata. Wiem mniej więcej, co tam się dzieje, ale ja jestem w sobie, ja siebie analizuję, analizuję otoczenie, przemyślam sprawy, ja się uleczam i powoli musi być stąd wyjście, bo tu jest w Rycerzu Denarów to jest determinacja, to jest działanie, tu jest bycie metodycznym, to jest zdobywanie pieniędzy, to jest posiadanie już jakiejś puli i teraz pójście z tym dalej, dbanie, pieczołowita praca, Wzrost, wzrost, pójście dalej. Rycerz jest odważny, jest twórczy, jest kreatywny, ale robi coś, denary są powolne i robi coś powoli, metodycznie, z dnia na dzień, za każdym razem cofnie się czasami, sprawdzi, czy dobrze zrobił i idzie dalej, idzie dalej, krok po kroku, stopień po stopniu. Także jest tu powolna praca, powolna nauka. Musicie się nauczyć takiego właśnie metodycznego działania powolnego, żeby sprawdzić wszystko i iść dalej, i idę dalej, i stopień dalej. Każdego dnia coś małego uczę się robić i idę dalej, idę dalej. To może być to, co macie tworzyć dalej, to ma być nauka, którą wyciągacie z tej przeszłości, z Was, z tej przeszłości, może praca też nad sobą, bo to jest uleczanie, karta uleczania, cztery miecze to jest karta uzdrawiania, więc wychodzenie z tego poprzez właśnie taką metodyczną pracę, metodyczne działanie z dnia na dzień, być może praca nad sobą, ale praca nad sytuacją, praca nad związkiem lub generalnie taki sposób działania w pracy, w tym, co robię. Metodyczny z dnia na dzień, powoli, ze spokojem, ale zawsze do przodu, zawsze do przodu. Co jest w Waszej przyszłości? Co jest w Waszej przyszłości? W Waszym przeznaczeniu mamy tutaj krąg. To jest to, co będzie się objawiało. Krąg jest to karta, która mówi o zjednoczeniu, o wzajemnych powiązaniach, o poczuciu takiego kontinuum. Przypomina też o cyklach życia i takiej jaźni ewoluującej, ciągle się zmieniającej i zawsze połączonej, bo to jest krąg, widzicie, to jest krąg i to jest jedno połączenie. To cały czas ewoluuje i cały czas idzie dookoła. Także jest taki ciąg, cały czas jest utrzymany ciąg i połączenie. I kiedy pojawia się ta karta, macie zrozumieć, jak ważne jest odpuszczenie i odrodzenie się. To jest takie umieranie i rodzenie się na nowo. Jeżeli stajecie przed wyzwaniem utraty lub rozczarowania, pamiętajcie, że w kręgu życia nic się nie marnuje. Jeżeli coś macie utracić, to coś do Was przyjdzie nowego. Nic się nie marnuje w tej sytuacji. Jeżeli czymś jesteście rozczarowani, to po czasie przyjdzie zadowolenie. Tu nie ma pustki. To się toczy cały czas. Nic nie jest zmarnowane. Zbieracie tylko doświadczenia. Miłość znów będzie Was szukała i tak samo dobrobyt i znów nadejdzie wszystko z góry, z przeznaczenia. Przyjdą nowe okazje, przyjdą nowe możliwości, przyjdą nowe sytuacje, przyjdą nowi ludzie. Odpuśćcie jedną rzecz, przyjdzie coś nowego. Nie będzie tutaj zastoju. Nadejdą też być może nowe idee, nowe okazje.
I właśnie duch czeka, aż ponownie znajdziecie swoje miejsce. Swoje miejsce w życiu, więc wy się tutaj być może porzucacie, musicie porzucić jakąś cząstkę siebie, bo będziecie się rodzić na nowo. I to, co porzucicie, być może dla was będzie wydawało się, że będzie taka, że jest pustka w jakimś momencie, ale za chwilę przyjdzie coś nowego, za chwilę przyjdzie, obiegnie nowy cykl i przyjdzie coś nowego, bo tu jest siódemka, słuchajcie, denarów do tego, oczywiście tarota musiałam dołożyć. Siódemka denarów to jest praca, to jest coś już było zapoczątkowane wcześniej. I tu jest oczekiwanie, tu jest wyczekiwanie na efekty, na plony, to jest zbieranie. Przyjdzie czas, że będziecie zbierać te plony. Zatoczy się to koło, jakby tak zamknie się ten cykl i przyjdzie okres zbiorów. I tak jak sobie zasialiście, jak sobie wcześniej pracowaliście, jak dbaliście, takie będą zbiory. W tej chwili nie można tu nic przyspieszać, bo to jest okres wyczekiwania, aż to wszystko dojrzeje, aż przyjdzie czas zbiorów. I na razie nic nie wolno przyspieszać, nic nie wolno robić na siłę, nic nie robić na hura. Tu jest okres urlopowania, czekania. Przyjdzie czas zbiorów. I tak jak mówię, tak jak wcześniej pracowaliście, czy czegokolwiek to oczywiście będzie dotyczyło, czy finansów, czy pracy, czy uczuć, czy miłości, czy związków, takie przyjdą zbiory. Takie owoce będziecie zbierać, bo z kolei jeżeli za długo to potrzymacie, to też będzie niedobrze, przeczekacie, ponieważ te owoce będą przegniłe. Także przyjdzie czas na zbiory i wtedy będziecie zbierać. Pamiętajcie tylko, żeby w tym okresie, kiedy będzie to się zadziewać, nie pożyczać nikomu pieniędzy i od nikogo nie pożyczać. Przy siódemce denarów zawsze to mówię, bo ta karta ma takie znaczenie, a wolę to z góry powiedzieć, bo może być problem z oddaniem. Także a to, co zasialiście, pokazała tu się dziesiątka kielichów, czyli miłość, uczucie, radość. Więc dla niektórych będzie tu obfity zbiór, będzie tu szczęśliwy zbiór. Dla tych, którzy wkładali dużo poświęcenia, dużo pracy, którzy nad sobą też pracowali być może, będzie tu szczęście, radość, zadowolenie, miłość, uczucie, spełnienie, bo jest dziesiątka kielichów. Więc być może niektórzy porzucą cząstkę siebie, która przeszkadzała mieć stabilny jakiś związek. Taki przykład daję. I odrzucą tę część siebie i stworzą coś wspaniałego, coś szczęśliwego, coś radosnego. Ale to może być zadowolenie, tak jak mówię, w różnych dziedzinach życia. Kwestia tylko tej pracy. Bo jak wiadomo, bez pracy nie ma kołaczy, jak mówi powiedzenie.
Nic gwiazdka z nieba nam nie spada. No, czasami się zdarzy, że wygramy w totolotka, ale to jest też widocznie sobie gdzieś tam kiedyś zapracowaliśmy na taki los. <laughs> Okej, macie tutaj szczęście, radość, spełnienie. I pamiętajcie, że dziesiątka to jest końcem pewnej sytuacji, pewnego jakby, ja tak mówię, takiego małego cyklu. Tu zaraz zaczyna się jedynka i trzeba będzie znów coś nowego tworzyć, coś innego, coś następnego. Także będziecie musieli zaraz myśleć, co dalej. To są też narodziny. To jest szczęście, to jest radość, to jest spełnienie, to są małżeństwa. Także pełna radość, ale już trzeba zacząć myśleć, co tam będzie, co będzie dalej, bo będzie zaczynało się od jedynki i jak swoją nową rzeczywistość kreować. Mam dla Was jeszcze jedną kartę z mistrzów duchowych i słuchajcie, macie tutaj jogę. Ja nigdy nie wiem, jak to się czyta, ale to jest chyba Babaji. Jogę, ćwiczcie jogę, relaksujcie się, rozciągajcie, bo ta karta generalnie mówi o jodze. Ja Wam to przeczytam. Babaji i inni mistrzowie motywują Cię do regularnego ćwiczenia jogi. Korzyści wypływające z ćwiczeń jogi stanowią jedną z odpowiedzi na Twoje pytanie. Poprzez jogę zyskasz zwiększoną jasność widzenia, energię życiową, zdolność przystosowania się, umiejętności wyciszenia i świadomości własnego ja. Możesz również spotkać wspaniałych nowych przyjaciół i doświadczyć wielu radości w tych zajęciach. Joga jest dawną tradycją praktykowaną przez osoby zajmujące się sprawami duchowymi z uwagi na jej korzyści ezoteryczne i materialne. Nie zwlekaj, już dziś ćwicz jogę. Dodatkowe informacje, rozciągaj się często. Wykonuj ćwiczenia oddechowe poprzez pełne wdechy i wydechy. Naucz innych jogi lub zaproś ich do wspólnych ćwiczeń. Obejrzyj film z ćwiczeniami lub weź udział w zajęciach jogi. Słuchajcie, ja chciałam się zapisać kiedyś na jogę. Cały czas zamierzam, ale jakoś dojść nie mogę, bo jeżeli chodzi o gimnastykę, no to <laughs> no nie bardzo. I właśnie te wszystkie pozy mnie trochę zastanawiają, jakbym miała to wykonać. Ale to jest ciekawe. Więc jeżeli nie joga, to są inne sposoby relaksowania, bo chodzi generalnie o ruch, o ćwiczenie, o medytację. Możecie medytację też stosować. Rozciąganie, relaksowanie, różne formy fizyczne, które spowodują, że będziecie wyluzowani, rozluźnieni, zadowoleni, uspokojeni. Da wam, wiecie, te endorfiny zaczną pracować i będzie taka błogość, spokój i radość. Więc jeżeli ktoś nie joga, to może być coś innego, a poza tym jeżeli idziecie na taki zajęcia z jogi, czy czegokolwiek. To może być zumba, to może być, ale idziecie wśród ludzi, poznajecie nowych ludzi, zaczynacie rozmawiać, pojawiają się nowe kontakty, wychodzicie z jakiegoś starych struktur, które was zamykały. Bo cztery buławy to jest dom, trzymanie się ściśle struktur i takie bardzo słabe wychodzenie poza te ramy. A Wam tu jest mówione, że macie iść do ludzi, macie rozmawiać, macie współpracować, cieszyć się, zyskiwać nowe doświadczenia. Także dlatego też być może ta joga, ale może być to cokolwiek. Panowie mogą na jakieś dodatkowe zajęcia, czy na kosza, czy na piłkę. To też można na jogę, oczywiście. No, cokolwiek, jakieś dodatkowe zajęcia, które pozwolą wyjść do ludzi i nabrać nowego spojrzenia też na świat. Dowiemy się czegoś innego, innych pomysłów, innych opinii, można dyskutować, rozmawiać i tak dalej. Wiem, że w tej koronie no to nie jest tak tego łatwo, aczkolwiek działają niektóre instytucje, także można się gdzieś zapisać, chociażby panowie na siłownię, panie też mogą na siłownię, jeżeli teraz działają, bo wiem, że u mnie akurat joga działa i takie tam zumby. Nie wiem, jak to jest z siłowniami, ale można pomyśleć, jak tu wyjść bardziej do ludzi. Tej nawet naszej zamkniętej rzeczywistości. Okej, nagadałam tyle. Pozdrawiam Was, kochane panny, buziaki i papa.